Atrakcyjna działka na sprzedaż w Łazach koło Łukowa, województwo lubelskie. Znajduje się w spokojnej okolicy. Działka budowlana o powierzchni tysiąc pięćset metrów kwadratowych to doskonała propozycja, zarówno dla osób planujących budowę wymarzonego domu, jak i dla przedsiębiorców szukających miejsca do prowadzenia działalności. Nieruchomość znajduje się w czwartej i piątej linii zabudowy, przy utwardzonej drodze wewnętrznej. Budynek wcześniej funkcjonował jako zakład produkcji, ale jego przeznaczenie można dostosować do indywidualnych potrzeb gospodarczych lub zaadaptować na mieszkanie. Spokojna okolica, idealna dla rodzin i osób ceniących komfort mieszkania z dala od miejskiego zgiełku. Szybki dojazd do Łukowa, tylko trzy kilometry, bez konieczności przejazdu przez przejazdy kolejowe. W pobliżu dwa markety spożywcze, przystanek autobusowy, boiska, kort tenisowy, plac zabaw i przedszkole. To może być Twoje wymarzone miejsce na ziemi. Cena trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych.